To wyrzućcie to kurwa, nie już sypijcie mi.
Dajcie.
Mhm. Co miałeś?
To daj mi.
Nie, wrapa.
A wrapa. A ty co, Holek, miałeś?
Proszę.
To jest podwójny makaron, tak?
To jest wieśmak.
To jest wieśmak?
Makaron nie ma sałaty.
Że się tak upewniłem, czy to TikToker i mówi, że kurwa szkoda, że wiesz. <laughs> A sam mu wstyd jest.
Nieźle być tiktokerem i być kurwa szkoła.
Także nie.
Kurwa, nie lubię jeść na wizji, poczekaj. No. <laughs>
O Jezus Maria, jak ładnie pachniała. Od razu mi się historia o Monster Truckach Marcina przypomniała.
<laughs> Także, no. Po prostu. Ja mówię, że mogę go, ale nie, nie, nie. Także git.